Jakbyś zanurzył w tym chociaż język, to byś orgazmu dostał. Fajne. No nie takie fajne. No ale co tam, jak chcesz to spróbuj. Albo nie. Jeszcze się przydasz. Idź do Gomeza z rodziny Adamsów z ich pierdolonego zadupia. Zajeb go chujem w mordę, a potem idź do jego lodówki. Musisz mu podpierdolić ostatni słoik musztardy. Tylko wtedy stąd spierdolimy. Wiem, że będzie to ciężka decyzja. Musisz zajebać tych, których kochasz, ale to jedyny sposób. Popierdoliło cię. Ja ich z chęcią zapierdolę, a jak jeszcze do tego będę mógł uciec stąd, to po prostu wypierdolony w kosmos plan. A poruchać ich będę mógł? Eee ta, pewnie. No to zajebiście jak w chuja strzelił. Oto wpytę. Tylko trzeba też zapierdolić te mohrowe mędy, bo oni są popierdoleni i zapewne będą nam chcieli przeszkodzić. I wierzą w to swoje popierdolone bóstwo, które jakby im kazało jeść dupą, to by wpierdalali, aż by się im pośladki trzęsły.
Dream of Californication. Dream of Californication.
E, panie kamerman. Weź pan tą kamerę, bo mi do dupy włazi. No tak lepiej. Ło kurwa. Toż to Jan Maria Rokita. Tak kurwa to ja. Te pierdolone kaczory mnie wyjebały z rządu za poprawianie ich polszczyzny. Mówi się kurwa poszedłem do burdelu, a nie poszłem jak to oni mawiają. Ale ja się kurwa zemszczę.
Celebrity skin, is this your chin or is that war you're waging? Firstborn unicorn,
E, czekaj jełopie. Nie kurwa nie oddam ci mojej cnoty. Oto ty. O co kurwa tyle hałasu dziwko? Kurwa słuchaj no chuju. Te dziwki się dowiedziały o planie podpierdolenia musztardy. Ale skurwysyny. Ciekawe skąd to wiedzą. Może stąd, że się ich pytałeś ciągle, gdzie Gomez trzyma musztardę penisie? A jebać. W każdym razie teraz pilnują jej bardziej niż własnego odbytu. Chodź ze mną.
constellation. A teenage bride with a baby inside, getting high on information. And buy me a star on the boulevard, it's Californication.
Elo ziom. Ją motherfucker. Yo mineten. Siemka buryzenku. Co się tu kurwa dzieje? Te fiuty się pozamykały, jakby mandaryna była w okolicy. Teraz za chuja się nie dostaniemy do tej pierdolonej niebieskiej mistycznej musztardy i dupa z naszego planu. Musimy wykombinować coś innego. Może sobie wepchniemy parówki do uszu. Nie wiem jak to miałoby pomóc, ale to śmieszny pomysł. Hehe parówki do uszu. Lol. Ale jebać, powróćmy do rzeczywistości.
No okej. O, mam plana. To może je sobie wsadźmy do nosa. Na bank by pomogło i byśmy byli wolni. Kurwa, nie będzie żadnych parówek. Myśl głową, a nie fiutem. Ale fiut jest fajniejszy. A to spierdalaj kurwo. Gonzales, jesteś jedyny nie za bardzo popierdolony tutaj, więc może powiesz, jaki macie plan? Pamiętasz tą płytę, którą dałeś do przesłuchania magom Krzysztofa Krawczyka? No ciężko to zapomnieć. To ich specjaliści odkryli, o co kaman z tą ukrytą wiadomością od magów z zewnątrz. Chodzi o to, że... Osiem a pani kurwa popcorn. Allah Akbar. Allah Akbar. Ej, to idziemy do tego popierdolonego dziada, który ma nas uwolnić spod kondona? Jakiego kurwa dziada? No magowie odkryli, że w piosence Tacy Samotni jest ukryty przekaz. W tekście, spierdalaj kurwa stary popierdolony nekrofilski dziadzie. Znajduje się wskazówka. Chodzi w niej o to, że mieszka tu pewien stary nekrofil w wieży na terenach moherów i musisz go odnaleźć. On na bank będzie wiedział, jak stąd uciec. Aha. A was wszystkich to już do reszty popierdoliło? Nie no serio. Pomóż nam, Buryzenku. Jesteś naszą jedyną nadzieją. No jak teksty ze Star Warsów walisz, to się zgodzę. Może te mohery mnie zajebią i będę miał spokój. Ostatnia wyprawa Burego Zenka. Jupi. Jesteśmy z tobą. Taki żarcik hehe. A teraz już spierdalaj. Co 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 kurwa? Że niby nie dasz rady? Tak kurwa. Wsadź se w dupę tą twoją musztardę. Mam lepszego plana. Obyś wiedział, co robisz. Spoko luzik bluzik Gandalfie czarny. Jestem niebieski. Chyba jesteś raczej daltonistą bambusie. Spierdalam nara.
This free flight of time, we reach for the ones who ever dare. You believe but what you see, you receive but what you give. There is the wonder never fading, rain in your heart, the tears of snow white sorrow. There is the wonder hiding emerald in the land of the day break. There is the wonder never fading, rain in your heart, the tears of snow white sorrow. There is the wonder hiding emerald in the land of